Siemanko, dzisiaj Bedwarsy, ale gramy na Acid Shaderach, także subskrybujcie i zostawcie łapkę w górę i zaczynajmy. <laughs> Jak to wygląda? <laughs> Co jest? Nie no, <laughs> ja nie wiem, czy ja to mogę iść. Dobra, ogólnie to jest pomysł od widza, więc jak macie jakiś pomysł na filmik, to piszcie komentarz. Idźcie na tego gościa ładnie. Nie no, to się tak wygina. Nie no, dobra, lecimy. Nawet nie wiem, czy ja jestem blisko, czy daleko. O, już widać to ładnie. Dobra. Już nie jest źle. Jaj, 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 jaj. Nie no, jak to wygląda. <laughs> Nie dobra to jest. Nigdy na tym nie grałem w ogóle. Chyba raz tylko. Kolega mi pokazał. Okej. O, gościu, gościu. Dobra, niszczymy go. Nie ma drewno. Dobra. Aha, dobra. Nie zniszczę go teraz. O. Gdzie on jest? A tu jest, ty. <laughs> On mnie nie widział. On chyba też jest na... Dobra, lecimy na niego. O. Aj, aj, aj. Dobra, idziemy go zniszczyć. Ej. Ładnie. Okej, ładnie. Dobra, klepa, klepa. No. O! Wow. No ile on ma tych fireballi? Halo, halo, gościu! Ej, co ja mam takiego loła? Halo! Ej, ej, Franio, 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 wyjazd mi stąd, że tak powiem. Wow, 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 wow. Ej, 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 ej. Dobra, jakoś przeżyłem. Okej, ładnie. Dobra, idziemy po niego. <laughs> Ale się nie mogę przyzwyczaić do tego. Ale co to jest w ogóle? Go cofa dosłownie. Dobra, idziemy go zniszczyć. Nie, <laughs> jak to wygląda, ty. Jakiegoś knockbacka, knockback Redusa ma frajer. Dobra, niszczymy go. Odpalony jest na 100%, albo malaki. No, halo. Dobra, idziemy teraz go już dobić. O, knockback powrócił. Ale no taki dziwny jest ten knockback. Dobra, lecimy kolejnego gościa zabić. Dobra, lecimy teraz po tego tutaj, o, Teletubisia. Czekaj, gdzie on jest? Nie wiem. O, trapa ma. Elegancko. Aha. Gdzie on jest? A, tu.
Ładnie. Lecimy kolejny meczek. Dobra, lecimy na tego typa. Ta mapa jest ogólnie fajna. Lubię ją. Nie, no ja nie mogę gadać, jak się buduje, no to wtedy tak będzie takie coś się działo. No nie niszcz mi, kurde. Daj mi spokój. W ogóle to ten sam, bez knockbacka ja cię kręcę, no. Sami cheaterzy na tym serwerze. Ja jestem jedyny legit player. Okej, dobra. Gdzie on jest? A, wyszedł, dobra. <laughs> Rage quitował się. Ale S. O, halo, on wrócił! To... O, ładnie, dobra. Gdzie on ma zbroję, ty? Zbroję mu ukradli. Bo MVP plus plus nie ma, dlatego. Dobra. Wow. Nie ogarniam ci. Dobra, lecimy po tego bez zbroi, fajnie. No ale gdzie on ma tą zbroję, poważnie? <laughs> Jak mogli zbroję zabrać, ty? <laughs> Dobra, idziemy go zniszczyć. Ładnie tutaj, cyk. O, wróciła zbroja. Powrót zbroi, dobra. Okej. Niszczymy ładnie. Nie, no nie, ja dzisiaj nie ogarnę. Ale jak mi to widoczność się ułatwia w ogóle. Ja tego typa bym nie widział normalnie, a tak to go widzę. Dziwne to jest. Ciekawe, czy za to bana dostanę. Pewnie, pewnie nie. Oby nie. Dobra, idziemy po niego. Fireball będzie grany. Co jest? <laughs> Łóżko mi zniszczyli. Ja. <laughs> Dobra. Wszyscy w ogóle łóżka mają zniszczone, ale jaja. Dobra, idziemy. Nie wiem, coś zrobić. Ale jak to ułatwia? Co jest? Ja go normalnie mogę tak widzieć dziwnie. <laughs> Fajne to jest. Dobra. Idziemy po niego. Czy on firebola? By nie. O nie, niewidzialny się. Ojej, chyba zginę. Ej, ja nie wiedziałem, że on z tej strony wyjdzie. Ja cię kręcę. Dobra, lecimy kolejny meczek. Dobra, lecimy do tego Frania teraz, ładnie. A nie, <laughs> tak wygląda. Nie, nie. Okej. Czekamy na niego. Oj, oj, oj. Lecimy po niego, lecimy. Ładnie. Wow, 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 co ty robisz, co ty robisz? Nie, o, o, o. Dobra, lecimy do tego teraz kowboja. No. Dawaj tu. Chwileczkę niszczymy. Elegancko. Teraz dawaj go. Samuraj. Dobra, pokonany. Dobra, lecimy teraz na kaczora Donalda.
Co on robi? Uważaj. Ale chłop nie uważa w ogóle. Dobra. Kaczor, Donald, weź tam. Wyjazd. Kaczorze. Co ty robisz? Co ty robisz? Pomyśl, pomyśl przez chwilę. Pomyśl przez chwilę. Pomyśl przez... Dobra, to ostatni gość. I żebym ja się jeszcze dowiedział, gdzie on jest. Przy tym się nie dowiem nigdy. Bo może... No myślałem, że w bazie jest, dobra. Ciekawe, gdzie on jest. Ja go chyba na środku widziałem, ale nie wiem. Szukamy go, dobra. Gdzie on jest? <clears throat> Okej. Tutaj może? Gdzieś? Nie mnie zaraz zniszczy. Nie wiem. Ciekawe. Ciekawy przypadek. O, o, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Franio, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co uciekasz? O. O, ono tu. Wo, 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 wo. Aj, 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 idzie. Dobra, nie chcę się budować na ten środek. Dobra, lecimy. Jest mój ulubiony item na tym serwerze. Jest jedyny item, który lubię używać. <laughs> Inne to są nudne. Jakieś tam golemy, jakieś inne. Fireball. Gdzie on teraz jest? Pewnie w bazie. Do bazy pewnie wrócił. No nie wiem. Okej. Okej. Zobaczmy u niego w bazie. Okej. Pyk. Jest tam. Czekaj. Wow, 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 wow. Tu jest? Czy... No, gdzie on? Nie, no znowu trzeba go szukać, tego agenta, no. Ja cię kręcę, nie no. Się tak nie... To chciała się grać normalnie. Ja mu zabuduję też, że nie miał ucieczki. Dobra. Gdzie on jest? No poważnie. O, widziałem go. O, jest, jest, jest. Nareszcie. Już teraz nie ucieknie, mówię. Dobra, widziałem. <clears throat> Gdzie? O, tutaj, dobra, idzie na mnie, idzie na mnie. Dobrze, idź, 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 idź do mnie. Aj, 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 aj. Nie, nie. Dobra, szybko trzeba się zrespić i go zabić, no. Gdzie on? Idzie do mnie? A, okej, już. A, i ucieka. Weź się uspokój, Franio, no.
O, <laughs> dobra, udało się, dobra. Także to już jest koniec na dziś. I...